Mówię, i tak dobrze, że filmowałem, jeden film mi się udało zrobić. Wie pani? Nie, dobry nakręciłem, jak chce pani chce wierzyć, to powiem pani. Jeden zrobiłem numer. 100 lat. Mówię jednemu gościowi, żyć. Kurwa, 3000 pani zdobyło wyświetlenie takiego filmu. To jest dość dobry film, nie? 3000 miało, kurwa, ale to zrobiłem kosztem swojego zdrowia, bo i kosztem swoich nerwów i to i rzeczy, bo 3000 wyświetleń to jest dużo. Z tego się chlubię, bo innych filmów nie wyszło i nie wejdą lepiej, nie wyjdą lepsze. <laughs> Trzeba próbować, pani sądzić. Dobrze, będziemy próbowali. Ale powie pani, obejrzy pani ten film. Sędziszów ma polski rynek. No, Ropczyce 100 kanał mój jest na telewizji. To znaczy mój kanał w internecie, bo ja mam kanał taki prowadzę już 3 lata. Ten kanał swój prowadzę. I Ropczyce 100 się nazywa i tam nagrywam swoje filmy. Co do niektórych to jestem dumny ze swoich filmów, a co do niektórych to mam normalne, nie za bardzo, niewielkie, nie, no w ogóle słabe zdanie o tych filmach, bo w ogóle nie są, na ogólnie tak nie są przystępne do ludzi, nie są ludziom potrzebne. I to większość wykasuje jest.
Raz wyjdzie lepiej, raz wyjdzie gorzej.
Gorsze są, to nie ma co trzymać, bo jak gorsze, to trzeba wywalić.
Trzeba robić lepsze.
Tylko zostawić najlepsze stosnie.